Ta historia połączyła setki ludzi z całej Polski, którzy każdego dnia rozwieszają ogłoszenia, przeczesują lasy i fora internetowe w poszukiwaniu niewidomego psa Ikara. Psa, który sam niejednokrotnie brał udział w poszukiwaniach zaginionych czworonogów. O miłości, przyjaźni i ogromnym zaangażowaniu Katarzyna Pawlina.
Ikar to radosny kundelek, który mimo wieku nie tracił wigoru, zawsze przy swoim człowieku, zawsze skory do zabaw, zawsze przy nodze, do poprzedniego piątku, kiedy w jednej chwili zniknął z domu. Nie wiadomo, w którą stronę poszedł. Wiadomo, że jest psiakiem niesłyszącym i niedowidzącym.
Najgorsze jest to właśnie ta moja niepewność, bo ja byłem pogodzony, że on może za chwilę odejść, no bo miał już swój wiek, ale niepewność po prostu, co się stało? To jest nieprawdopodobne.
Liczne apele, ogłoszenia, które pan Michał publikuje w internecie i rozwiesza w okolicy, spowodowały, że wokół poszukiwań zaczęło gromadzić się coraz więcej osób. Znajomych, nieznajomych, sąsiadów czy ludzi z końca Polski, którzy nie tylko przeczesują internet, ale też nierzadko przyjeżdżają, by pomóc w przeszukiwaniu lasu.
Bardzo nas poruszyła ta historia. Mamy bardzo podobnego pieska do Ikarka, suczkę. I postanowiliśmy pomóc, bo tak samo gdybyśmy byli w tej sytuacji, co Państwo, też byśmy oczekiwali takiej pomocy.
Wierzymy, że no, w końcu to przyniesie jakiś skutek, tak? Wierzymy w to, no, jak każdy tutaj zgromadzony.
I tak każdego dnia od siedemnastego listopada grupa poszukujących rośnie. Nieznajomi stają się przyjaciółmi, a każdy z nich jest już częścią całości połączonej przez rozpacz Michała Gajewskiego i jego determinację w odnalezieniu towarzysza życia.
To, co mi się w całej tej sytuacji podoba, jeśli można tak powiedzieć, to to, że stworzyła się taka fajna społeczność ludzi. Nas sąsiadów tutaj, że cokolwiek złego, mam taką świadomość, taką wtedy pewność, że cokolwiek złego się wydarzy, to mam na kogo liczyć.
Mamy tę nadzieję, że zwyciężymy, że, że ta miłość, która jest, te, ta nić, która jest między zwierzęciem a nami, ta miłość zwycięży.
I choć telefon wciąż dzwoni, na skrzynkę trafiają kolejne informacje, posłanie Ikara wciąż pozostaje puste. Co w tej chwili najbardziej boli?
Cisza.